Zadanie siedemnaste. Na płaszczyźnie w kartezjańskim układzie współrzędnych dane są prosta K o równaniu hmm, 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 prosta L o równaniu hmm, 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 proste K i L pokrywają się, nie mają punktów wspólnych, są prostopadłe, przecinają się pod kątem trzydziestu stopni. Czyli zobacz, chodzi tutaj o wzajemne położenie tych prostych. E, czyli czy one się pokryją, czy nie mają punktów wspólnych, czy mają jakiś punkt wspólny, tak? E, no i w karcie wzorów już masz podpowiedź, ponieważ e, jest napisane tak, proste są równoległe wtedy, kiedy współczynniki są takie same. Albo są prostopadłe, jeżeli jak wymnożysz te współczynniki, to wyjdzie Ci minus jeden. No i teraz tak, jeżeli proste miałyby się pokryć, no to współczynniki raz, że musiałyby być takie same, no bo chodzi tu o nachylenie prostej, tak? Jak bardzo ta prosta ma pod górkę. Yy, czyli jakby miały się pokryć, no to raz, że, że nachylenie musiałoby być takie same, a jeszcze dodatkowo współczynnik B, no bo yy, w tym samym miejscu ta prosta musiałaby leżeć. Czyli co? Patrzymy, czy współczynniki A są takie same. No i ta prosta K, ona już jest tak ładnie napisana, tak? W takim, w taki sposób, że jest y sam z lewej strony, tutaj jest A X plus B. Natomiast prosta L jeszcze nie. I chodzi tutaj też o to, żebyś to przerobił. Czyli yy, zostawił sobie z lewej strony tylko y, natomiast minus jedynkę dał na prawo, więc będzie to wyglądało tak. Y to się równa minus dwa x plus jeden. W takim razie, gdzie są te współczynniki? No, przy x, przed x, tak? Tutaj a jeden jest równy jedna druga, natomiast a dwa jest równy minus dwa, tak? Widzisz to? To jest to, co jest przy x. No i teraz, czy one są takie same? Nie są takie same. Tu jest jedna druga, a to jest minus dwa. Czyli proste na pewno się nie pokryją, bo nie będą nawet równoległe. Czyli odpowiedź A w ogóle odpada. One yy, nie dość, że jedna ma współczynnik dodatni, a druga ujemny, czyli jedna idzie w górę, druga idzie w dół, no to <laughs> no nie ma szans, żeby się pokryły. To jeszcze w ogóle zupełnie inaczej to wygląda, tak? Te współczynniki B też są zupełnie inne, czyli odpowiedź A odpada. Nie mają punktów wspólnych. No to kiedy proste nie miałyby punktów wspólnych? No wtedy, kiedy właśnie byłyby równoległe. No bo jeżeli nie byłyby równoległe, no to w pewnym momencie one by się przecięły. Widzisz, jakbyśmy je przedłużyli, a wiemy, że proste nie mają końca, one idą w nieskończoność, no to one kiedyś się przetną, jeżeli choć troszeczkę inaczej są nachylone.
Czyli żeby nie miały punktów wspólnych, no to nadal muszą być równoległe. Czyli to też odpada, no bo już zobaczyliśmy, że te współczynniki A, one są po prostu różne. Dalej, są prostopadłe. No to patrzymy, czy te proste będą prostopadłe. Musimy wymnożyć A jeden z A dwa. No to tak zróbmy. A jeden razy A dwa to się równa jedna druga razy minus dwa. Pamiętaj, że to jest minus dwa, więc to jest minus dwie pierwsze, tak? To jest liczba całkowita, więc ona ma w mianowniku jedynkę. No i możemy skracać górę z dołem. jeden, jeden. No i co nam wychodzi? Minus razy plus minus jeden. Tadam! Tak, one są prostopadłe, więc mamy odpowiedź C. Już w zasadzie D nie musimy nawet patrzeć, yy, sprawdzać, no bo wybierz właściwą odpowiedź, jedną odpowiedź.